Witamy serdecznie, a jednocześnie zapraszamy Państwa do obejrzenia filmu pod tytułem Okruchy historii. Łodwigowice naprzód sołtystwem niekiedy było, które przezwane Ludwika albo Ludwikowicza, najpierwszego sołtysa i dzierżawcę tej wsi, od którego Ludwikowice albo Łodwigowice nazwano.
Nieopodal rzeki, w Łodygowicach Dolnych, na malowniczo położonym wzgórzu wśród drzew, wznosi się przepiękna świątynia. Kościół pod wezwaniem świętych Szymona i Judy Tadeusza. Od XVIII wieku przybywają do świątyni na Eucharystię okoliczni mieszkańcy. To właśnie ten kościół jest najstarszym obiektem kultu w moim regionie, który zachował się do dnia dzisiejszego. Faktem jest, że przed tą świątynią istniała kiedyś kaplica. Nie wiadomo jednak, kiedy została wybudowana, ale źródła historyczne donoszą, że pierwsza msza święta odprawiona była w niej przed 1373 rokiem. Istnieje teza, że kaplicę wybudowali cystersi, którzy w tym czasie posiadali Łodygowice. Początki istnienia tego kościoła owiane są tajemnicą. Znana jest również publikacja, w której napisano, że kościół istniał już w 1312 roku, a został zbudowany przez Jakuba Brandysa. Nikt nie może wykluczyć tego, że nasza świątynia nie ma tam korzeni. Ale z całą pewnością możemy odrzucić tę publikację, gdyż jest to dokument sfałszowany przez Stanisława Morawskiego w XVIII wieku.
Obecnie kościół jest odrestaurowany i odwiedzany przez wielu turystów. Gdy zobaczymy już tę przepiękną świątynię wraz z głównym wejściem i dzwonnicą, warto obejść kościół wokoło, aby stwierdzić, że jest on zbudowany na planie krzyża łacińskiego, czyli po prostu jedno ramię krótsze. Po tym spacerze grzechem byłoby nie obejrzenie wnętrza kościoła. Chodźmy. Z sufitu na każdego przybywającego spogląda Bóg Ojciec, który ukazany jest tylko w jednej osobie Trójcy Świętej, co jest dużą rzadkością w obiektach sakralnych. To jest ołtarz świętego Franciszka i to właśnie tutaj z tego miejsca, z tej nawy, oaza młodzieżowa w sobotę na mszy świętej wieczornej i w niedzielę o 9:30 ubogaca Eucharystię swoim śpiewem.
Ołtarz główny jest dwuczęściowy, a zbudowany w stylu rokoko. Mało kto wie, że twarz Tadeusza Kościuszki na obrazie Matejki pochodzi właśnie z Łodygowic. Kiedy malarz szukał podobizny bohatera narodowego, natknął się na księdza Antoniego Gruszeckiego, który był uderzająco podobny do Kościuszki. Dziś ten wielki zapomniany człowiek spoczywa na cmentarzu w Łodygowicach, dokładniej za mną.
Po zwiedzaniu kościoła warto zejść po licznych schodach i zatrzymać się na placu kościoła.
Często przewodnicy oprowadzający wycieczki, a nawet historycy podkreślają, że to swoisty rodzaj rynku, który zawdzięczamy Niemcom, a mówiąc precyzyjniej, kolonistom osiadłym tu na tak zwanym prawie niemieckim w XIII wieku. Chociaż powyższe twierdzenia rozmijają się z rzeczywistością, to jednak jest w nich odrobina prawdy.
Plac pod kościołem pełni funkcję parkingu. Naprzeciwko studni, na której właśnie sobie siedzę, znajduje się biblioteka oraz kawiarnia. Pod kościołem znajduje się również pomnik upamiętniający ofiary stalinizmu.
Historia. Świadek czasu, światło prawdy. Życie pamięci, nauczycielka życia. Zwiastunka przyszłości.